Najbliższe dni w ogrodzie to czas roślin korzeniowych. Warto więc wysiać jeszcze buraczki, bo wysiane w tym terminie będą gotowe do zbioru jesienią i potem bardzo dobrze się przez zimę przechowują. Natomiast jeśli sialiśmy buraczki wcześniej, to warto je teraz przerwać i wyrwane rośliny podosadzać tam, gdzie ich brakuje. Buraczki bowiem dobrze znoszą przesadzanie. Na czosnku pojawiają się kwiatostany, które usuwamy, wycinamy, nie urywamy, aby roślina całą energię skupiła na wzroście główki czosnku, a nie na tworzeniu kwiatów. Dni są coraz cieplejsze, pamiętajmy więc o zabezpieczeniu roślin pod osłonami przed przegrzaniem. Tunele szklarnie można na przykład powapnować. Dobre rezultaty daje także założenie włókniny lub siatki cieniującej. Trochę więcej ostatnio popadało, a przy takiej ciepłej i wilgotnej pogodzie nasilają się choroby grzybowe w sadzie. Warto więc wykonać niezbędne opryski, na przykład opryskać jabłonie przeciwko parchowi. W ogrodzie ozdobnym zaś to będzie dobry czas na wykopanie cebul tulipanów. Wykopane cebule pozostawiamy do wyschnięcia w ciepłym i przewiewnym miejscu, ale bez dostępu słońca. Wykopujemy także i dzielimy byliny, które już przekwitły.